Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś.
Zgodnym chórem owszem, ale tchu może już zabraknąć, żeby wymienić wszystkie atrakcje, jakie najmłodszym na wakacje funduje Dom Harcerza. Pracownia śpiewu zaledwie otwiera listę.
Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa.
Jest bardzo, bardzo fajnie, można się wiele nauczyć i bardzo polecam.
Bardzo dużo różnych przebojów polskich i zagranicznych.
Przebojowo ma być przez całe lato. W połowie wakacji trzeba pamiętać jednak o zmianie lokalizacji.
Zajęcia będą trwały przez całe wakacje, do końca lipca tu w budynku przy ulicy Dzikiej, a później zapraszamy do naszej drugiej placówki przy ulicy Wyszyńskiego.
W zajęciach codziennie uczestniczy setka dzieci. Instruktorzy są przygotowani na jeszcze więcej.
W każdej chwili można dołączyć, każdego dnia. No, widzę, że odkąd zaczęłam pracować, od początku wakacji jest z każdym dniem coraz większe zainteresowanie tymi zajęciami.
Można mobilnie uczestniczyć w różnych zajęciach albo stacjonarnie wybrać jedną pracownię.
Codziennie coś nowego, codziennie coś innego, zabawy takie twórcze, żeby dzieci też zachęcić, zmobilizować, ale też i rozwinąć.
Dzieci codziennie mają do wyboru 5-6 różnych propozycji, w tym zabawy na dworze pod okiem opiekunów i instruktorów z domu harcerza.
W piątki są wycieczki i jest tutaj kino.
Mamy tutaj fajne namioty, zabawki, skakanki, piłki i mnóstwo innych fajnych rzeczy.
Wszystkie zajęcia są bezpłatne, nie wymagają wcześniejszego zgłoszenia. Konieczne jest tylko jednorazowe wypełnienie karty uczestnika podczas pierwszego pobytu na zajęciach.